Witajcie! Podczas pokazów nocnego nieba na żywo zaobserwowałem bardzo ciekawą rzecz. Dając ludziom do dyspozycji lornetkę czy też teleskop, z automatu ludzie kierują go na powierzchnię Księżyca. Dlaczego? Dlatego, że jest to najdalej odsunięty obiekt od miejsca obserwacji. A jak się nazywają struktury, które możemy zaobserwować na powierzchni Księżyca? O tym sobie dzisiaj porozmawiamy, więc zaczynamy. No to wpisujemy w wyszukiwarce mapa Księżyca i wyskakuje nam coś takiego. Zaraz pierwsza z góry jest mapa Księżyca na astrostronie kropka p l. Wchodzimy i widzimy, że mamy tutaj mapę Księżyca, P N G i P D F do druku. Zobaczmy tą P N G. Wygląda bardzo ciekawie, a napis Księżyc po polsku robi wrażenie. Więc co? Ściągamy, instalujemy i sprawdzamy, co się tam kryje. Zaczynamy. Naszą przygodę zaczynamy od historii mapy. To taki wąski pasek, gdzie mamy na dole słowniczek polsko-łaciński. Do tego mamy spis wszystkich obiektów, które są zaznaczone, tych głównych takich na naszej mapie w języku łacińskim, jak i polskim, oraz wybrane misje, które dotarły lub rozbiły się o powierzchnię naszego srebrnego globu, co jest naprawdę, uważam, bardzo interesujące. No i zaczynamy od góry naszej mapy i tu już mamy obraz Księżyca, powierzchni Księżyca, gdzie widzimy nazwy kraterów, nazwy mórz, które są w języku polskim, jak i łacińskim, oraz przykładowe lądowania. Dzięki tej mapie dowiemy się, w którym dokładnie miejscu wylądowała jaka misja. Tak wynika chociaż z historii, którą przeczytaliśmy przed chwilą. I rzeczywiście jest misja Chang'e trzy. Lądowała niedaleko Mare Imbrium, Morza Deszczów. No, zaczyna się robić bardzo ciekawe. Lecimy dalej. Kolejne miejsca lądowań. A co będzie, jeśli zaznaczymy? A, kliknijmy na to. Uuu, ale super.
Mamy kompletny opis, co właśnie chcemy obejrzeć. To gdybyśmy chcieli przeczytać jakiś wyraz, którego nie znamy pisowni ani języka, w jakim to jest napisane, więc zaznaczmy sobie. Program za nas przeczyta.
Theophilus Cyril.
Przeczyta. Niesamowite. No i co jakiś czas, obserwując tą mapę, okaże się, że mamy coś takiego. Nazwisko i flagę Polski. Ale teraz już wiemy, że jak zaznaczymy to nazwisko, klikniemy lewym, następnie klikniemy na ikonkę szkła powiększającego czy też lupy, to będziemy mieli dostęp do Wikipedii i dowiemy się wszystkiego, kim była ta osoba. Super, no niesamowite. Więc no, jest to naprawdę bardzo przydatna mapa Księżyca. Mamy dostęp do internetu, możemy sprawdzić, co lądowało, kiedy lądowało, kim była osoba, której nadano imię tego krateru lub temu pasmu górskiemu, morzu, jeziorze, bagnu. No, naprawdę konkretnie dobrze wykonana praca. Ale trafiłem na taki malutki defekcik. Jak to mówią, nie ma róży bez kolców. To tak tutaj również jest taki malutki błąd, ponieważ długości i szerokości podajemy w stopniach. A tutaj,
O sześćdziesiąt.
no właśnie, o sześćdziesiąt. Co to jest o sześćdziesiąt? Na żadnej mapie o sześćdziesiąt nigdzie nie widziałem. Są równoleżniki, to te poziome linie, południki, to te pionowe linie. Ale o? O co chodzi? Przepraszam. Jednak ten malutki defekcik nie zmienia faktu, że ta mapa jest naprawdę super. Naprawdę ją polecam. Można się z niej dowiedzieć dużo więcej niż z wydruku na kawałku papieru. Mamy dostęp do internetu, mamy dostęp do wiedzy. No i naprawdę ją polecam. A ty, jeśli ci się podobało, zostaw łapkę w bok lub zasubskrybuj mój kanał, bo będzie więcej takich ciekawostek o astronomii. Więc do zobaczenia. Hej!